W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku małe studio z Utah stworzyło grę, która wyglądała jak chaos na drodze, ale stała się początkiem zupełnie nowego gatunku. To historia Twisted Metal, gry, która połączyła technologię wojskowych symulatorów z dziką wyobraźnią i w ten sposób pomogła narodzić się legendzie PlayStation. Zacznijmy jednak od początku. Jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty. PlayStation dopiero co wchodzi na rynek, a trójwymiarowe gry wciąż są postrzegane jako eksperyment. W tym samym czasie grupa inżynierów z firmy Evans and Sutherland zakłada studio Single Track. Dotąd tworzyli symulatory dla wojska. Teraz chcą zrobić coś dla graczy. Do zespołu dołącza młody projektant David Jaffe. Podczas jazdy autostradą w Los Angeles, stojąc w korku, rzuca taki oto pomysł. A co gdyby w grze o samochodach chodziło nie o wyścig, tylko o zniszczenie przeciwników? Pomysł wydaje się absurdalny, ale Sony szuka nowych koncepcji. Tak oto zaczyna się praca nad prototypem o nazwie Cars and Rockets. W małym biurze w Utah powstaje testowa wersja gry. Dwa pojazdy na pustej arenie trzy D plus kilka prostych efektów i mechanika, która już wtedy była uzależniająca. Jazda, uniki, strzały i eksplozje. Sony widzi potencjał i daje zielone światło. Rusza więc pełna produkcja. Nazwa zmienia się kilkukrotnie. Urban Assault, High Octane, propozycji jest wiele. W końcu zostaje Twisted Metal. Proste, zapamiętywalne i pełne energii. Idealne dla ery nowego PlayStation. Twórcy wiedzieli, że potrzebują historii. Wymyślają więc turniej, w którym uczestnicy walczą ze sobą na śmierć i życie. Nagrodą jest spełnienie dowolnego życzenia przez tajemniczego organizatora o imieniu Calypso. To nadało sens całemu chaosowi. Każdy kierowca miał powód, żeby walczyć. Każdy miał swoje marzenie. I każdy, bez wyjątku, kończył źle. Zwycięzca dostawał bowiem to, co prosił, ale w sposób, który obracał życzenie przeciwko niemu. Ten czarny humor i moralne przewrotki stały się znakiem rozpoznawczym całej serii. Zasady były proste. Wybierasz jeden z dwunastu pojazdów, każdy z własną bronią specjalną. Trafiasz na arenę pełną ramp, budynków, tuneli i mostów, a twoim celem jest zniszczyć wszystkich przeciwników. Areny były ciasne, ale pełne tajemnic. Można było znaleźć ukryte przejścia, naprawy i specjalne bronie. Nie istniało coś takiego jak linia mety. Wygrywał ten, kto przetrwał. W czasach, gdy wszystkie gry o samochodach kończyły się po trzech okrążeniach, Twisted Metal po prostu pozwalało walczyć.
Gra działała na własnym silniku trzy D stworzonym przez Single Track. Zespół miał doświadczenie z symulatorami, więc potrafił wykorzystać możliwości PlayStation lepiej niż konkurencja. Konsola miała bowiem tylko dwa megabajty RAM, więc każdy poziom był dziełem kompromisu. Twórcy musieli ograniczać ilość obiektów i tekstur, a mimo to udało im się stworzyć imponujące wówczas wrażenie otwartego świata. Pierwszy poziom, cyrkowa arena, był mały i prosty, ale pozwalał graczowi zrozumieć zasady. Późniejsze mapy, zawierające już szereg dodatkowych konstrukcji oraz przeszkadzajek, oferowały za to już znacznie więcej swobody oraz wyzwań. Wizualnie gra była surowa. Dominowały szarości, metal, dym i ciemne tła, ale to działało. Twórcy nie próbowali robić gry kolorowej, chcieli, by wyglądała jak nocna walka w opuszczonym mieście. Klimat uzupełniała muzyka, mieszanka elektronicznych bitów, industrialnych dźwięków i szumów. Nie miała wpadać w ucho, miała tworzyć napięcie. Każdy pojazd miał swojego kierowcę, a każdy kierowca historię. Był tu klaun Sweet Tooth, motocyklista mister Grimm i taksówkarz Yellow Jacket, a także wielu, wielu innych. Każda postać kończyła grę własnym krótkim zakończeniem. Twórcy nagrali nawet sceny z aktorami, pełne makiety, efekty i charakteryzacja. Ale Sony uznało, że są zbyt surowe i nie pasują do gry. Sceny usunięto więc z finalnej wersji, choć po latach wyciekły do internetu i dziś można je obejrzeć na przykład na YouTube. Gra trafiła do sprzedaży piątego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w U S A. W Europie pojawiła się niedługo później, bo już w styczniu roku kolejnego. Pierwsze recenzje były bardzo ostrożne. Niektórzy chwalili pomysł, inni narzekali na grafikę i sterowanie, ale sami gracze zareagowali optymistycznie. Twisted Metal sprzedawało się bowiem jak ciepłe bułeczki. W ciągu roku sprzedaż przekroczyła milion egzemplarzy. Dla nowego studia i świeżej marki był to ogromny sukces. Nic dziwnego, że Sony szybko ogłosiło kontynuację. Warto też wspomnieć, że do października dwutysięcznego roku cała seria Twisted Metal sprzedała się w ponad pięciu milionach egzemplarzy. Twisted Metal pokazało, że gry mogą być czymś więcej niż wyścigiem lub strzelanką. To był zupełnie nowy gatunek – Vehicular Combat. Inne studia próbowały skopiować sukces Twisted Metal, więc szybko powstały gry takie jak chociażby Vigilante Rock Trip czy Carmageddon. Ale żadna z nich nie miała takiego klimatu. Twisted Metal stało się więc symbolem konsoli PlayStation, tak samo jak Crash Bandicoot, Tekken czy Gran Turismo. Z perspektywy lat łatwo zauważyć, jak bardzo pierwsza część wpłynęła na późniejsze produkcje. Wszystko, co dziś kojarzymy z serią, turniej Calypso, przewrotne zakończenia, Sweet Tooth jako ikona, zaczęło się właśnie tutaj. Gra nie była doskonała, ale miała to, czego nie da się zaprogramować. Miała osobowość. A teraz pora na kilka ciekawostek. Prototyp gry z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku został odnaleziony po latach i można go dziś obejrzeć online. Wersję zakończeń live action również odnaleziono po kilku dekadach, Sony wyciągnęło je z dawnych archiwów. Sweet Tooth miał początkowo wyglądać jak zwykły kierowca, ale projektant uznał, że lodówka na kółkach z płonącą głową zapadnie w pamięci mocniej. W Single Track pracowało wtedy zaledwie kilkanaście osób, a większość z nich nie miała doświadczenia w robieniu gier rozrywkowych. Sam David Jaffe po latach mówił: nie mieliśmy pojęcia, co robimy, ale wiedzieliśmy, że to będzie zabawa. Dla Sony Twisted Metal było czymś więcej niż kolejną grą. Było dowodem, że nowa konsola potrafi zaoferować emocje, których nie ma nigdzie indziej. Podsumowując, Twisted Metal z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku to historia o ambicji i ryzyku. Gra, która nie miała wielkiego budżetu, ale miała pomysł. Dziś może wyglądać archaicznie, ale to właśnie ona otworzyła drogę dla jednej z najdłużej żyjących serii PlayStation. Pokazała też, że czasem wystarczy chaos, styl i dobry pomysł, żeby zapisać się w historii. Który z bohaterów był twoim ulubionym? Sweet Tooth, Roadkill, a może mister Grimm? Daj znać w komentarzu i powiedz, jakie życzenie złożyłbyś Calypso, gdybyś to ty wygrał jego turniej. No i koniecznie zasubskrybuj kanał, bo znajdziesz tam o wiele więcej historii o grach, które zdefiniowały nie tylko PlayStation, ale i całe lata dziewięćdziesiąte i dwutysięczne.